Okej.
Jesteśmy właśnie w Nike.
Ja, kochani, ogólnie będę kupować to.
Ej, ale super czapek skokowy.
Prawdopodobnie.
Ola.
I Lena znalazła czaprak. To nie jest czaprak skokowy, to jest czaprak, to jest podkładka do lonżowania.
Nieważne, jaka śliczna!
Dobra, a teraz szukamy, moi drodzy, takiego, o, taki mam piękny oto czaprak dla tagulca na razie. Jeszcze pewnie jakiś znajdę z tych tutaj wyrwanych.
Ja szukam breczesu.
Lena szuka bryczesu.
Słucha, szukasz bryczesów? To pewnie tutaj nie będą, bo patrz, tutaj są kantary.
Tak, tylko tu ich nie ma. No tak, ale ja czekam, aż Ola sobie wybierze. Ej, chyba że jakiś ładny uwiąż sobie przyjdzie.
I to jest najlepsze ogólnie, ten kantarek różowy.
Ej, on jest taki uroczy.
No rany.
Tylko niestety jest pewnie drogi i ja nie, ja nie znam rozmiarów.
Zosia, Lena, potrzebuję was tu.
No.
Któraś musi mi to potrzymać tutaj przy mnie.
No to Lena, jestem kamerzystą.
Czekaj. Czekajcie, a to też ale dobra. Teraz szukam uszu.
Ej, tutaj ma, będzie fajne, bo tu ma takie futerko jakby.
Ej, szukasz jakichś nauczników?
No wiem, wiem. Tak, szukam nauszników, tak.
Po co ci?
No dla tagulca, ale tutaj będą chyba za duże.
No właśnie, duże one są dość.
No, na kucyko. Nie, to będzie na pewno za duże.
To by...
Chociaż pokaż.
Najwyżej jej wlezą na mordę w środku.
Pokaż.
Jakby.
No, duże dość.
Dość duże.
Nie no, przymierz, może na ciebie będą dobre.
Nie, będę... Nie, no tak będą na pewno za duże. Dobra, wyłączę się na chwilę nagrywanie, bo
Jaką, jaką odżywkę byś wybrała dla coli? Chcesz kupić ten, ten kantar Tadze?
chcę kupić ten albo ten. Ja chcę.
Jaki kantar byś kupiła dla Tagulca?
A dla tagulca już wybrałam kantarek.
Tak?
Tak. Czekajcie, no, taki.
Taki kantar. A jakbyś tego nie wybrała? Jakiś różowy.
To różowy, z futerkiem całe. Różowe, różowe całe w futerku.
To chodź. Zobaczysz. <laughs>
Ten albo ten.
Ten albo ten.
To bym, czekaj.
No to jaką?
Tom, ale to bym też na pewno dla tagi wzięła, bo ona jest różowa. No, więc tak, tą.
<laughs> Taką? Dobra. Drugie. Co byś kupiła? Ale odstawiasz chyba.
No.
Co byś kupiła dla brawury?
<laughs> Dobra, brawury.
Taki, tak?
Tak.
Taki. Jaką odżywkę byś kupiła dla Tagulca?
Tom.
I kupujesz ją?
Tak.
O!
Kupiłam jeszcze, moi drodzy, takie oto nauszniczki. Będą raczej dobre na tagę, jak nie, no to nie. Są z firmy, firmy Q H P. Yy, I są one ażurowe ze złotą lamóweczką.
Też złote.
Tutaj mają taki materiał i są ta, takie bardzo cieniutkie, oddychające. Tak wyglądają z pod spodu. No, dalej. Kupiłam taki oto kantarek z takim tutaj materiałem milutkim. Taki polar jakby.
Bardzo miły jest. O, widać. No.
Ym, bo taga się zawsze bardzo obciera, obciera na potylicy. I tak wygląda taki granatowy kantarek w rozmiarze pony.
Tak.
I jest on tutaj taki, z takimi tymi. Ma takie y, zapięcie na podgardle.
Mhm.
Jest bardzo milutki. Kantarek spadł.
Ja też go przymierzałam.
Lena go przymierzała nawet.
Jest ładnie.
Przymierzałaś. Wygodny?
E, tak.
Dobra,
Bardzo?
Bardzo.
kupiłam jeszcze taką oto koszuleczkę yy, z firmy Q H P.
Też?
Co?
Nie, nieważne, nieważne.
Yy, taka granatowa, żebyśmy miały matching z tagulcem. Wszystko, co dzisiaj kupiłam, to jest prawie wszystko granatowe. Kupiłam również takie smaczki oto jabłuszkowe. I odżywkę do grzywy.
Która bardzo ładnie pachnie.
Tak.
Jak pachnie?
Nie wiem.
Ja, ja, ja próbowałam, jest przepiękna.
Dobra, odkleiłam cenę, jest subcio. Yy, Unique Hairspray. Niezidentyfikowany język. Jest super, bardzo ładna, różowa.
Dobra.
I tak wyglądają moje dzisiejsze zakupy, czekajcie.
Lena, a ty? Co kupiłaś?
Ej, no to... Mm, tak. Pierwsza szczotka z Magic Brusha, dwie dychy, spoko w miarę. A mój ulubiony zakup smaczki. To są mm, smaczki marchewkowe, takie same jak te jabłkowe, tylko że te są marchewkowe. I pierwsze w życiu od czterech lat, pierwsze bryczesy.
Wygodne?
Wygodne.
Kochani, ogólnie to ja jestem po zakupach w Horse Trade, okej. I będziemy nagrywać porządki w mojej torbie na koniec z Zosią.
Hejo.
Tak się do was uśmiecham. I będziemy tutaj to wszystko oczyścić i to, i będzie super. Yy, no. Dobra, ogólnie to teraz będziemy sypać te oto resztki smaczków. Nagraj.
Co?
Musisz włożyć tam telefon. A nie, bo to nie widno. To to ładne resztki smaczków. Yy, do oto i torby.
No.
Do, bo oto i...
Masz tu dziurę, masz tu dziurę.
No wiem, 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 widzę.
Takie duże, takie smaczki.
I ta torba na pewno.
To tak, aby zjadła jeszcze.
Wiem, ale mogłem się zacząć. Dobra, sypiemy. Halo, sypać. A połowę wysypałam na podłogę. O, zepsułam drzewka.
Gdzie?
A tu. No, dawaj.
No wysypuj, wysypuj.
Dobra, wysypałam. Jest w miarę czysto.
A rzeczywiście, widzicie?
Dobra, jest subcia. I zaraz do was wracamy.
No.
<laughs> No, więc tutaj sobie do tego oto worka z koniem włożyłam kasę. Tutaj mam tak, rękawiczki. Mam tutaj takie ze Starta i takie z Horze, różowe. Yy.
To zapniemy. I tutaj mam kask. Jest czarny, więc go nie widać. O, teraz może będzie widać.
I tak, o, no widać, widać, no.
Tutaj jest kask.
Toczek.
To zapinamy. Wkładamy do drapaka i jest super.
No i do drapaka. Sarci, jej kotka.
Dobra, wracając dalej. Nauszniczki takie ładne, widzieliście już na holu. Z H K M-u. Bardzo ładny, ażurowy, ze złotą obramóweczką.
Tak w środku. O, hopa. Uszy. Pewnie będą dobre na tagę.
Powinny być dobre. Jak coś, to taga nie będzie, to taga będzie ślepa i będzie miała problem.
No.
No. Yy. To ja ją kieruję, więc po co ona ma cokolwiek widzieć? <laughs> Dobra, ogólnie to znalazłam jeszcze kamizelkę na podłodze, którą była mi siatce, więc zwaliłam. I ja mam taką z folgami, mega lubię, bo ona jest wyginająca się. I ją lubię. Yy.
Ale za małe chyba, co nie?
No lekko przyciasnawa.
No tak widać już.
Więc muszę kupić nową.
Na kamerze tego chyba nie widać, ale no.
Tak, jest przyciasnawa. Taka. Ja ją osobiście bardzo lubię. Mhm.
No, dużo w niej przeżyłaś.
Ona przeżyła każdy mój upadek, okej? Było ich ponad siedem. Yy, smaczki tutaj takie jabłuszkowe. Wszystko to, co teraz pokazuję, w sensie te rzeczy nowe. Smaczki, yy, czapki, nauszniki.
No, to jest nowe akurat to.
Tak. I odżywka też jest nowa.
Jabłuszkowe. I odżywka taka. To, co y, wybrała na szorcie, że kole.
Tak. I dla Tagi też to wybrałam oczywiście.
No, dla Tagi. I dlatego to kupiła, bo dla dwóch koników.
No.
I bardzo ładnie pachnie, powiem wam.
Dobra, moi drodzy, tak to się prezentuje na chwilę obecną. I to jeszcze czapraczek. Yy, pomiędzy nimi są nauszniki. Tu mam kamizelkę i yy, kask i rękawiczki w woreczku. Yy, tutaj mam yy, kantarek dla tagula, dla tagulca. Pierwszy razem. Tu. A tutaj organizuję zawody hobby horse'owe. Odżywkę.
No, na kim jedziesz na... Ty wszędzie na lowku, tak? Dobra.
Ym, tutaj wrzucam odżyweczkę na polecianego. Ym, I smaczki. Idziemy tu i tak to wygląda.